Witam Was serdecznie na moim kanale. Przedstawię Wam dzisiaj Willę Narcyz w Międzywodziu. Jest to miejscowość obok Międzyzdrojów. Y, Ogólnie obiekt wygląda na taki trochę starszy, ale jest bardzo ładnie urządzony, zadbany. Nie ma co narzekać. Na miejscu znajdują się pokoje, y, kempingi oraz pole namiotowe z pełnym węzłem sanitarnym. Jak widać, pokoje takie dosyć standardowe, ale ja bardzo serdecznie polecam to miejsce. Bardzo miła właścicielka i, i pomocna, więc nie ma problemu. I jest y, również dostęp do internetu. Y, Dużo ciekawych rzeczy. Nawet Państwo hodują sobie gołębie na dachu i, i, i- i to wszystko tutaj fajnie, y, fajnie jest zorganizowane. Ciche, spokojne miejsce, mimo że przy, przy głównej drodze. Jedynym minusem jest to, że y, dosyć y, daleko jest do morza. No do morza jakieś dziesięć piętnaście minut na nogach, więc to jest taki minus, ale, ale myślę, że jak ktoś lubi spacerować, to nie będzie dla niego to problemem. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam Was serdecznie do kolejnych moich filmów. Zostawcie jakąś subskrypcję lub komentarz. Hej!